Jeżeli podoba Ci się to, co robię, będę bardzo wdzięczny, jeżeli rozważysz dołączenie do patronów, matron, osób wspierających na patronite kropka p l ralindel. Możesz, możesz dorzucić po prostu piątaka i tak będzie to bardzo docenione. Zapraszam serdecznie, bo tylko właśnie dzięki temu wsparciu mogę tutaj działać i robić, mam nadzieję, fajne rzeczy. Więc tak. A teraz pozwól, że pokażę Ci, kto już robi te fajne rzeczy. Musimy porozmawiać o wyborach w Hiszpanii, ponieważ jest, jest dość zabawnie. Sytuacja w Hiszpanii wygląda w ten sposób, że Hiszpania wybrała sobie absolutnie najlepszy moment, żeby zrobić kurwa totalny burdel. Ponieważ, nie wiem czy wiecie, ale w Unii Europejskiej istnieje coś takiego jak rotująca prezydencja. To znaczy, że kraje przekazują sobie nawzajem bycie ty, tymi, które są, są um, tą gałęzią wykonawczą Unii Europejskiej i one po, po, po kolei na półroczne, na półroczne okresy um, zarządzają jakby sprawami U E. No i tak się głupio składa, że nie, nie zgadniecie, czyja prezydencja jest w tej chwili. Otóż ten kraj zaczyna się na H, a kończy na Hiszpania. I ta prezydencja ledwo co się zaczęła. Tymczasem, no rzecz jest taka, że Hiszpania właśnie miała wybory, które poszły zasadniczo nie po myśli absolutnie nikogo. To znaczy, prawica nie zyskała większości. Vox, czyli ta najbardziej prawicowa, ta alt-rightowa partia w Hiszpanii, straciła miejsca. To tak a propos też tego, czy się, jak bardzo źle jest z ruchami prawicowymi. Jak widzicie, one mogą, mogą, mo, mogą się kurczyć. A natomiast rzecz jest taka, że, że alternatywa dla, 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 dla prawicowego bloku, czyli blok liberalno-lewicowy, tak jakby też nie zdobył większości. Braki, jakie występują po obu stronach, sprowadzają się do dosłownie kilku głosów. Tam po jednej stronie jest, brakuje czterech głosów, po drugiej stronie brakuje trzech głosów, jakoś tak. No i oznacza to, że trzeba rozmawiać z ludźmi, którzy te głosy, te, te brakujące głosy posiadają. A tak się ciekawie składa, że frakcja, która posiada brakujące głosy, to ruchy niepodległościowe. To ruchy, które, które de facto chcą większej, większej niezależności prowincji takich jak Katalonia od, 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 od rządu centralnego. No i to tworzy duży, to, to, to tworzy duży problem dla wszystkich, ponieważ prawicowcy niespecjalnie chcą się układać z separatystami, którzy wiadomo, że, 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 że im zależy na tym, żeby, żeby um, jak najmniej związanym z, z resztą kraju. I o ile Sanchez, a, czyli, czyli przywódca bloku socjalistycznego, powie, jest troszeczkę bardziej skłonny do negocjowania z Katalończykami. Junts? Junts? Czyli Together? Czy, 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 czyli partia razem, ale osobno, bo w Katalonii? No to też nie do końca się dobrze dla niego składa, nie? W każdym razie sytuacja wygląda tak, że ze względu na to, że konstytucja Hiszpanii zmusza de facto Hiszpanów do tego, żeby oglądali się na te małe partie, ponieważ oni mają jakąś klauzulę, która się nazywa uczciwy parlament, coś, coś w tym stylu, to jest, to jest uczciwy parlamentarzysta. De, de, de facto te głosy właśnie małych ugrupowań w tym momencie stanowią języczek uwagi i one, i to one zadecydują, czy uda się sformować rząd. Jeżeli nie, Hiszpanię czeka, czekają nowe wybory. To jest o tyle ciekawe, że dużo krajów zdaje się być w tym miejscu w tej chwili. Być w takim miejscu bardzo mocnej polaryzacji, gdzie dość oczywiste staje się to, że właśnie nawet teoretycznie centroprawicowe ugrupowania nie będą współpracować z lewicowymi. W ogóle, nie? Nie, nie będą, nie ma współpracy nad podziałami, nie ma dbania o dobro państwa, jest my albo oni, koniec. To, co dzieje się też u nas, i nie oszukujmy się, w dużym stopniu jest to spowodowane właśnie polityką parlamentarną zarówno P O, jak i, jak i PiSu. To znaczy albo jesteście z nami, albo wypierdalać. I pod tym względem fajnie by było, jakby w Polsce, gdybyśmy w Polsce stworzyli więcej legislacji wspierającej właśnie małe partie, dającej, dającej im a, nieproporcjonalnie silniejszy głos ze względu na to, że to, że masz dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści miejsc, nie musi oznaczać, że jesteś ty, ty, tylko ogrzewaczem miejsca w Sejmie, tylko coś robisz. A, natomiast no, trzeba przyznać, że Hiszpanie nie wybrali sobie najlepszego momentu na to, żeby, żeby decydować, co się zadzieje. W tej chwili, chociaż wybory miały miejsce w, w zeszły weekend, teoretycznie obie partie ogłosiły swoje zwycięstwo, natomiast nie wygląda na to, żeby któraś z nich mogła faktycznie mm, sprawować rządy. Z Hiszpanii można wyciągnąć dwie pozytywne wiadomości. Pierwsze, tak jak powiedziałem, a Vox stracił głosy. Im mniej fasze mają głosów, tym lepiej, jakby, ponieważ jebać faszy. A z drugiej strony, bo też powody, powód wyborów jest taki, że Sanchez, czyli, czyli właśnie przywódca socjalistów, stwierdził, że potrzebne są, są, są wybory, ponieważ poczuł, że spada poparcie po lokalnych wyborach, w których jego partia dostała po dupie de facto. I, i stwierdził, że, że Zamiast czekać do grudnia, lepiej jest zrobić wybory już teraz, ponieważ rzeczy się sypią. Natomiast sytuacja wygląda w ten sposób, że drugą rzeczą, którą, którą chciał zrobić Sanchez, było no, wywarcie presji na mniejsze lewicowe partie. To znaczy trochę tak, wiecie, w, w domenie Tuska chciał przycisnąć mniejsze partie do tego, żeby się ustawiły w szeregu i, i, i jakby z nim współpracowały. Tylko ta część mu nie do końca wyszła, bo o ile teoretycznie wygląda na to, że będzie współpracować z, z, z tymi mniejszymi partiami, to one zamiast się wcisnąć pod, pod, pod but właśnie socjalistów Sancheza, e, założyły swoją własną, swoją własną federację partii. W tym momencie, e, która nazywa się Sumar, e, i mają w ich parlamencie trzydzieści jeden głosów. trzydzieści jeden e, tfu, posłów. To jest trzydzieści jeden, to jest troszeczkę mniej niż dziesięć procent, bo większość u nich to jest sto siedemdziesiąt sześć. Więc e, Sumar pokazał, że, że lewicowcy w takiej sytuacji mogą, e, mogą wykazać się jednością, zorganizować i stworzyć coś razem. I to jest bardzo, to są, to są bardzo, bardzo dobre wieści e, z tej strony. Więc gdyby sytuacja wyglądała podobnie u nas, miałbym nadzieję, że nasi politycy wezmą przykład właśnie z Hiszpanii. W Izraelu wygląda w ten sposób, że parę miesięcy temu mówiliśmy o tym, że Bibi Netanyahu postanowił sobie zrobić reformę sądownictwa, która de facto powie, że cujcie się w dupę, nie? To znaczy, że właśnie Bibi, że, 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 że właśnie nasz tutaj, nasz tutaj wielki, wielki, wspaniały lider narodu um, ze swoim rządem będzie mógł tak naprawdę ignorować wysoki, wyroki Sądu Najwyższego w, w Izraelu. No i to jest troszeczkę problem, ponieważ jedną z rzeczy, których Izrael nie ma, jest konstytucja. I ogólnie w związku z tym ich Sąd Najwyższy stoi na straży tego, żeby rzeczy, które, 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 które robią, które się, które się dzieją w kraju, no były w minimalnym stopniu, ponieważ każdy, kto posłuchał o Izraelu, wie, że powiedzenie cokolwiek, wie, że, że, że podbicie tego chociaż trochę byłoby wierutnym kłamstwem, ale w, w minimalnym stopniu jakby trzyma się, trzyma się idei rządów prawa. No i rzecz jest taka, że um, ten świetny pomysł, który, który, który Bibi i jego sojusznicy sobie umyślili, tak zasadniczo to nie spodobał się nikomu poza nimi i państwo było na granicy strajku generalnego. Temat, te, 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 temat tego, tych zmian, tych zmian prawa przez dłuższą chwilę został zawieszony, ponieważ Netanyahu a, musiał sobie zrobić przerwę, żeby troszeczkę ponękać, wiecie, muzułmanów, nie? Żeby trochę ponakręcać po, po, ponakręcać trochę hejtu na Palestyńczyków, licząc na to, że to pomoże mu zbudować jakąś sensowną narrację, która, która odciągnie uwagę od a, fantazji, które chłopak ma. No i rzecz jest taka, że temat wrócił na wokandę i został w Knesecie, czyli w izraelskim parlamencie przegłosowany. Przy czym opozycja do, do Netanyahu nie wzięła udziału w głosowaniu. Po prostu zbojkotowali całe głosowanie. I rzecz wygląda tak. Opozycja wiedziała, że ta sprawa będzie śmierdzieć. Ta sprawa, ta sprawa się, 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 się nie uda. Więc nie chcąc, nie chcąc w ogóle przykładać ręki do tego zamieszania, powiedzieli, ok, my wychodzimy, niech to się rozstrzygnie jakby bez nas. No i protesty zostały wznowione. Wszyscy ludzie, którzy byli niezadowoleni z, z rządów Netanyahu, z decyzji rządów Netanyahu, postanowili wyjść na ulicę i, i demonstrować. No i ponieważ w Izraelu istnieje pewna, pewna, pewna tradycja pacyfikowania każdego, kto być może nie, nie wypełnia woli państwa, no to państwo wzięło się za pacyfikowanie tym razem żydowskich obywateli swojego, swojego kraju, nie? A obrazki, obrazki z Izraela są dość przykre, bo ludzie są traktowani całą przemocową siłą państwa i nagle się okazuje, że tę samą przemoc, którą, którą zazwyczaj rezerwujemy dla, dla ludzi, których próbujemy wygonić z tej ziemi, można spokojnie stosować względem swoich ludzi, bo przecież nie ma żadnej różnicy. A co ciekawe, jakiekolwiek kontrmanifestacje, czyli manifestacje poparcia dla rządu Netanyahu, są de facto złożone praktycznie w całości z ludzi popierających, tfu, z ludzi, z osadników, tak? Czyli z ludzi pochodzących z, podkreślmy, nielegalnych osiedli na zachodnim brzegu Jordanu, gdzie Izrael konsekwentnie kradnie ziemię, kradnie ziemię Palestyńczykom. I rzecz jest taka, że jakakolwiek optyka, która mogłaby sugerować, że no tak, tak, to, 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 są, to są, to jest po prostu znowu w ramach demokra- demokracji, dyskusja, dwie przeciwne siły i tak dalej, a tak naprawdę nie ma miejsca, jest, jest, jest nierealistyczna, a sytuacja jest na tyle um, poważna, na tyle, na tyle inspirująca też powinna być dla nas, bo okazuje się, że na przykład lekarze e, zrobili dwudziestoczterogodzinny strajk generalny, dwudziestoczterogodzinną przerwę w pracy, nie? E, więc e, ta chęć walki o to, żeby jednak prawo było przestrzegane, a przypomnijmy, Izraelczycy już wcześniej krzyczeli, że nie chcą być, nie chcą być kolejną Polską, no, no jest jednak, jest jednak bardzo duża, nie? I to jest, to wiecie, to, to, to jest ważne, że, żeby zrozumieć, że te strajki, które są największymi w historii państwa, są też, nie zmieniają tej drugiej strony, czyli stosunku wielu, wielu mieszkańców Izraela do, do, do Palestyńczyków, ale jeżeli cokolwiek miałoby zmienić politykę, dobra, to jeżeli cokolwiek miałoby zmienić politykę e, e, kraju w stosunku do, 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 do innych grup, no to są to protesty, które, które chcą pogonić tych, nie bójmy się tego słowa, faszy z, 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 z dzisiejszego rządu, z ich miejsc, ich pozycji, nie? I też na wypadek, gdyby ktoś tego nie wiedział, pamiętajcie o tym i, i jakkolwiek byście sobie tego nie wyobrażały, nie wyobrażali, dostanie z działka wodnego to, to nie jest śmigus dyngus, nie? Dostanie z działka wodnego to jest troszeczkę, to, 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 to jest ekwiwalent dostania w pierdolu. Mnie trochę śmieszy, patrząc na politykę kraju, jak protestujący z tą flagą dostają, e, e, dostają z armatek wodnych. Z jednej strony w pełni to kumam, z drugiej strony e, ja myślę, że ni- niestety dalej jesteśmy w tej, w tej sytuacji, w której to my się powinniśmy od nich uczyć, ponieważ Izrael pokazuje nam, że, że, że jakby nawet dzisiaj, nawet w tym, nawet w tym paskudnym systemie, w którym żyjemy, da się walczyć o swoje. Jeżeli jest zapał, jeżeli jest chęć wyjścia na ulicę, jeżeli jest chęć pokazania, że, że my domagamy się zmiany, to da się to zrobić. I że powinniśmy dążyć do solidarności. Bo wiecie, Izrael nie Izrael, rzeczywistość dalej jest taka, że ci ludzie przy, przynajmniej, e, przy, przynajmniej próbują dostać to, co im się należy, nie? A u nas niektóre sprawy posunęły się dużo dalej i tych prób zawalczenia o swoje wciąż brakuje, nie? Takich prób, które, które, które jednak są bardziej złożone niż, niż wiecie, i, i, ja poproszę koniec. Poproszę, żeby państwo mnie przestało uciskać. I ja wiem, że wielokrotnie wypowiadałem się jakby krytycznie o, o między innymi strajku kobiet, ale trochę nie do tego teraz próbuję pi- pić. Tylko raczej do tego spojrzenia, w ramach którego ludzie myślą, że ich sposobem na zbuntowanie się przeciwko właśnie na przykład a, PiSowi, na pokazanie, że, że wiecie, jebać PiS, jest zagłosowanie na Konfederację, nie? Nie oszukujmy się, powiedzmy to, to nawet szerzej, jest zagłosowanie na kogokolwiek. To nie jest forma buntu. To, to jest lekcja, którą musimy odrobić jak najszybciej, pod tytułem Macie prawo być niezadowoleni, ba, powinnyście, powinniście być niezadowoleni, ale to niezadowolenie wymaga akcji, a nie czekania do wyborów i, i wtedy jakby liczenia na to, że, że wrzucenie papierka do urny coś zmieni. Bo jednym problemem, który, który jest, jednym problemem, który się utrzymuje, jest to, że politycy nas nie słyszą. I na tym etapie wszyscy politycy, nieważne, nieważne o jakiej opcji mówimy. Jeżeli ktoś myśli, że Mentzen pierdolący farmazony o, o wiecie, o do, do, do dwóch samochodach i, i grillu słyszy wasze potrzeby, to ja bym się chciał dowiedzieć, kurwa, co ćpiecie, nie? Bo widać, że mocno kopie, a mo, mo, może dałoby się to jakoś jednak inaczej ogarnąć? Może dałoby się zadziałać inaczej? Może jednak trzeba powiedzieć, wiecie, na, nawet to kurwa kretyńskie szrajberowe mam dość. Zobaczymy, co wyjdzie z protestów w Izraelu. Zobaczymy, jak będzie, jak będzie się sytuacja rozwijać. Na razie ich władze, ich rząd zdają się trzymać trajektorię, którą sobie wyznaczyły. Zobaczymy, co dalej, nie? Czy ja straciłem wiarę w pokojowe protesty po czarnych protestach? Belwander, z jednej strony tak. Z jednej strony okej, ale z drugiej strony ja bym, ja powiem w ten sposób. Ten protest, ten czarny protest, każdy inny, on nie może być, kurwa, zlotem ludzi, którzy mieli chwilkę, więc przyjechali do Warszawy. On musi być, wyszliśmy na ulicę i na tej ulicy zostaliśmy. Bo na tych zdjęciach z Izraela, które przed chwilą pokazywałem, widać, widać to, co było też widać w Hongkongu na przykład. Pod tytułem sorry, ale ci, ci ludzie zablokują autostradę i powiedzą chuja, my, się, my mamy żądania, nie? Nigdzie nie przejedziecie. I tak długo, jak będziemy pozwalać właśnie dominować takim głosom, które jak słyszą, że o, młodzi zablokowali jakąś dużą ulicę, jak ja teraz do pracy dojadę, to kinda nie rozmawiamy o tym samym, bo wiecie, to jest troszkę tak, dużo, duża część mojej widowni jest młoda, nie? Duża część mojej widowni to są, to są e, osoby młodsze. Jeżeli chcecie zobaczyć jakieś protesty, to wy macie najwięcej czasu i warunków do tego, żeby wyjść na ulicę i zostać. Jak macie, wiecie, dwadzieścia, osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć lat i, i często jesteście właśnie na, na studiach, to jest ten moment, w którym, w którym wy możecie pokazać swoją siłę właśnie protestując. Niestety w tej sytuacji to wy macie rzeczy, od których możecie z dnia na dzień odejść albo przerwać bez większych konsekwencji, nie? Jak macie, jak, jak macie, wiecie, trzydzieści dwa lata i już dwójkę dzieci, to nie zostaniecie na ulicy, nie? Tylko to wymaga też przekonania dużych grup ludzi, że to jest droga do, do, do uzyskania sprawczości, nie? Że, że kminienie sobie przy piwerku, Jak to będzie super państwo działało, jak będą niższe podatki, nie, nie jest do tego drogą absolutnie, nie? A na razie mamy dużo ludzi właśnie za, za, zatrutych tą, tą idiotyczną narracją, która jest równie realistyczna, jak, jak wiecie, jak wróżenie z herbaty, no. I żeby nie było, żeby nikt nie pomyślał, że, że znaczy, żeby nikt mnie źle nie zrozumiał. Ja nie próbuję powiedzieć, weźcie się i zróbcie, nie? Ja próbuję powiedzieć, jeżeli czujecie, że w waszym życiu brakuje sprawczości, to to jest sposób na to, żeby tą sprawczość zyskać. Jeżeli chcecie, żeby, żeby rzeczy zmieniały się zgodnie z waszymi oczekiwaniami, to, to weźcie przykład z tych, którzy już próbują to zrobić, nie? Z różnych ludzi typu Extinction Rebellion, całej masy organizacji, wiecie, proklimatycznych. Oni, oni wyznaczają drogę. Porozmawiamy przez chwilę o kraju, o którym albo nie słyszycie za często. O kraju, którego najbardziej, najdziwniejszym jakby... Znaczy, porozmawiamy o sytuacji, w której najdziwniejszy aspekt został uchwycony na kamerze w trakcie kowida i, i, i spójrzmy sobie, spójrzmy sobie na, najpierw na ten, na ten, na ten ikoniczny Ralu, Ralu, czemu, czemu taką, ta, takie srogie pity my tutaj zarzucamy? To odpowiedź brzmi, ponieważ to, co macie na, to, to, co mieliśmy na ekranie przed chwilą, to początek przewrotu stanu w Myanmarze, aka Birmie, dwa lata temu. I sytuacja wygląda w ten sposób, że, że wojskowy przewrót, który, który się wtedy zaczął, tak jakby się nie skończył, nie? To znaczy sytuacja, sytuacja w kraju pozostaje niestabilna. My tutaj jesteśmy zajęci oczywiście w dużym stopniu sytuacją w Ukrainie, natomiast w Birmie i lub Myanmarze właśnie toczy się, toczy się, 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 się ich własna walka o, o porządek, tak? No i ogólnie Myanmar nie ma najlepszego, nie, nie, nie ma najlepszej współczesnej historii, ponieważ jest to kraj, w którym a, po części dzięki Facebookowi, dzięki, dzięki, dzięki Mark, dzięki Mark, była możliwa bardzo duża polaryzacja społeczna i bardzo duża radykalizacja, która doprowadziła do prowadzonych przez buddystów czystek populacji e, muzułmanów. I ogólnie sytuacja bardzo śmierdzi. Z tego, co, z tego, co wiemy, to przynajmniej część nakręcania tej atmosfery e, jest związanego z tym, że mianmarscy wojskowi infiltrowali grupy zarówno muzułmanów, jak i właśnie buddystów i wysyłali wiadomości mające na celu podbić emocje, podbić napięcie i, i być może sprowokować jedną i drugą stronę do działania i do, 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 do sporu, w którym to muzułmanie niespecjalnie są silniejszą stroną. Rzecz jest taka, że sytuacja w Myanmarze sprowadza się do, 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 do walki w tym momencie rebelianckiej i która, która sytuacja dzisiaj określana jest jako też przez przynajmniej niektórych uczestników jako rewolucja w Myanmarze. Mam dla was zdjątka pokazujące, jak wygląda wyposażenie sił rządowych i sił rebelianckich, które oczywiście zostało wrzucone, nie oszukujmy się, jako propagandówka pokazująca my silni, ale jednocześnie, jednocześnie wow, nie? Także to jest broń, to jest, to jest, to jest uzbrojenie sił rządowych, to są, to są standardowe, standardowe wojskowe karabiny, a, a uzbrojenie re- rebeliantów prezentuje się w ten sposób, nie? I rebelianci są wyposażeni w dużej części w zachodni, dużo nowocześniejszy sprzęt. Zdają się być dobrze wyekwipowani do walki o swój kraj. W związku z czym um, trzeba, trzeba, trzeba um, trzymać kciuki za ludzi po, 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 po drugiej stronie i życzyć im powodzenia, żeby udało im się obalić juntę wojskową tak szybko, jak to możliwe. A pojawiają się przesłanki, że jakby przełom może przyjść w tym roku. Także chciałem, chciałem wskoczyć z wami na chwileczkę w tą, w tą, w tą historię, bo wydaje się raz ciekawa, dwa mało omawiana. Z tego co rozumiem, siły antyrządowe, anty, antywojskowe właściwie z Myanmaru są raczej niekoniecznie przyjaźnie nastawione takim krajom jak Chiny i Indie, co w kontekście relacji globalnych też może mieć znaczenie, tak? A siły, siły, kraje azjatyckie ogólnie rzecz biorąc, jakby rebelianci z Myanmaru mają poczucie, że, że, że właśnie takie potęgi jak Chiny nie są przesadnie przyjaciółmi ich kraju, w związku z czym też warto, warto, warto trzymać za nich kciuki, nie? Amerykański imperializm zły, ale chiński imperializm też zły, nie? Dwie nieskończoności u Caroline Dakrowa oraz Jasiek. Pojedynczej nieskończoności Flavius, L W Z K, Janek oraz kto tak skasztanił. Dawcy pizzy, na Polski, Ranafek, Krzysztof Kryliński, Dawid Korzeniowski, X L S oraz Szefo, dawczynie kawy z ciastkiem, Michał Piotrowski, Hypatia Gruby, Piotr Strzemieczny, Bartłomiej, Rutka The Dog, Eryk Foss, Wiktor Rokowski, Łukasz Puchalski, Prime Anarchist, Adam Izydorczyk, Krys Kumarok W, Rewo, Bechanord, Silius, Samrion oraz Jakub Jack. Osoby dające kawę, Kropster, Jaro z Lublina, Borsuk Cukrowy, George Soros, Azjurobin, Adam, Jasiu dwa, Heinrich, Miku trzydzieści dziewięć X, Kot Gruszka, Asia Karentifo, Hagnon oraz Proton Nowy.
I wreszcie dawcy herbaty. Arkadiusz Gumiński, Pączek Dobosla, Kardar, Paweł Pawlik, Antybrister, Inżynier Pilny, Paddy Master trzy tysiące, Daniel Dejmun, Hubert Mazur, Dzika Kaczka, Maciej Dzieliński, Czykoły, Smoki Dora, Klusek, Adrian Wlubel, Kmisiek, Daru, Nat, Dam Podkreśnik oraz Claudine. Wow, udało się. Dobra, dobra, powiedziałem, wymieniłem wszystkich. <laughs> Bądźcie się dobrzy, bądźcie się dobre i wkurzajcie się mniej, bo nie warto. Zamiast tego organizujcie się i wspierajcie. To, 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 to warto robić. Z tego lepsze rzeczy wychodzą. Dobranoc.